Mhm.
To jest, to jest super moim zdaniem, moim zdaniem rozwiązane.
Kurde. Teraz tak patrzę na te staty wszystkie.
Mm?
Ciekawe, to jest teraz uważane z jakiegoś takiego czołowego tego tubera zgrowego, bo tak zawsze mi się wydawało, że to jest Rocky Roy, ale jak tak teraz patrzę po odsłonach, no Tivoltik zjada spokojnie odsłonami na przykład.
Mhm. Tak, on ich dogonił w pewnym sensie.
Nie no, dogonił, już dawno ich przegonił. Teraz widzę tak wiesz, no lekko.
No tak.
Tak widzę na oko, po prostu patrzę na te odsłony i dużo więcej.
No wiesz, no Rogi i Rojo to już są dziadki, nie? Widocznie <laughs> już odeszli do lamusa, no. Prze przeminął ich czas.
Bo tak wiesz, te S K K F-y wszystkie, pingwiny i tak dalej, zajebiście przędą, nie?
<laughs> No, no.
Jakiś taki ten, ci właśnie młodzi. No właśnie Rojo tak, bo Rojo z tego zrobił sobie źródło utrzymania takie hardkorowe.
Ta.
To mi się, to mi się podoba, jak patrzę, czekaj, tam coś znalazło nam tej gry? O Jezu, my już gramy!
No już gra! <laughs> Ale przez to, że gram na ruskich.
Boże, tak sobie, kurde, oglądam ten, ten internet, dwa zerki.
Spoko, rób od razu pula.
Boże. <laughs> Tak sobie siedzę, kurde, nie dałem żadnego infa.
<laughs>
Ach.
No, gra zaskakuje. No tak, ale to, to masz rację w tym, że teraz ci młodzi
Tylko patrzyłem tak sobie po tych S K K F-ach i to wiesz, oni na przykład, o kurde, Rock i Royo mają taką filozofię, że napierdalają tymi materiałami tak jak opętani.
z wszystkiego.
Ale nawet nie o to chodzi, że z wszystkiego, to nie interesuje mnie to, co robią, nie?
Mhm.
Tylko ile tego robią, ja pierdolę, tam jest, wiesz, codziennie... Ja, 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 ja stram tymi materiałami, jak robię jakieś odrzuty z tych strumieni, nie?
Przynajmniej z trzy filmiki. No.
Ale to mimo wszystko są odrzuty. Oni, kurde, robią te materiały tak hardkorowo, że brak słów. Ej, dobra, ruskie grzecznie wygra.
O, pul się mu już kończy.
A nie, dobra, będą speedlingi chyba.
Już jednemu kończy pul. No, będą szybko lingi.
Zobacz tylko tutaj, czy tam coś wyskoczy, wyskoczy teraz od razu.
Czekaj, zrobię to. Tylko robię tak.
Okay, raz, dwa, trzy. Jak raszują, to zajebiście.
Tak.
To z górki wtedy.
Dobra, to ja cofam już tym moim jednym, bo po co? Ma się tu biedny.
Ty sobie poradzisz tu z jakąś obroną? Widzę, że się kurde.
No, mogę zawsze zawallować, nie? Na szybko.
Lepiej czekaj, tu leci słoń, skoro tak późno.
Nie wiem, czy z Zetą zdążę.
Ja się u siebie woluję w bazie, ale to jest takie czerstwe.
Mam nadzieję, że zdążę z Zetą.
Oni mieli późno te pule, więc...
Jeden tylko robi, wiesz? Tego...
Te?
Mhm.
A to nie, to może nie, nie, nie raszują. Aj, biegną gówna. Dobra. Głupie ruskie.
Kurde, bo się przebili.
Czekaj, szkoda, że jestem tutaj dopiero. Czekaj.
Dobra, robię kolejną Zetę, no, klasycznie.
Rób kolejno, ja tu ich wciągnę do swojego, kurde, pułapki na ruskich. Czekaj, weź tam... Są dwa na jeden na pewno? Jeden tylko. Dobra, to jeden jest bez ekonomii praktycznie.
Dobra, czekaj. O, idealnie.
Dobra. To już powinno być teraz to. Ubiłeś je wszystkie?
Nie, biegają tam jeszcze gówno.
A! Dobra, luz w takim razie.
Strasznie nudzi.
Wbiegły kolejne. O, nie mam dość minsów.
Strasznie jest stratym bez sensu.
Idę zetą. Uważaj, żebyś skancelował, jak co? O.
No niestety. Szkoda czasu, bo sobie po prostu miał już dwa expy, a tak to... Dobra, to mogę już gryźć.
Mm. Wybronisz to już tam?
Dobra. Tak, tak, tak. Strasznie znudzi.
Dobra. To ja mu zrobię troszkę zemstę teraz, frajerów.
Masz już tego?
Nie no, robię, skanionuję mu z pola.
Ja tam biegnę, bo sobie kurde w takim razie nawalę tych.
No, biegnij do mnie pod tego.
Tam sobie zrobimy azyl, lowszak i...
Ja zetą też tu biegnę. Nawet możesz, stary, tutaj postawić hacza. <laughs> Nie przejmuj się.
Właśnie tak, to, ej, to będzie zajebiste. To genialny pomysł. To coś dobrego. To jest dobry motyw, podoba mi się.
Dobra, nie już tutaj pula zaraz. Dawaj. O, klik. I will make base in your base. O kurde, banelingi.
A, bany! Po rusku to są gibli, giblingi.
Okej. Okay. <laughs> Banelingi?
<laughs> Lałem długo z tego. Giblingi.
O nie. Oni strasznie nas chcą zolinować, tak, tak solidnie, powiem ci.
Kurde.
Pod tym kątem.
No się nie bawią, widzę.
Weź przesuń tą dronkę. U góry na, na, na wallu.
Sorry, jasne, zabieram ją.
Jak możesz, dobra. Oni nam Baneling Busta chyba zrobią. Dobrze by było, jakbyś jednego słonika gdzieś blisko lampy postawił, tak.
No masz tutaj, widzisz, leci, leci gówno.
Wiesz, żebyśmy tu jakoś tak mieli wizję z przodu. Stricte ewentualnie.
Nie, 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 to mam, tu ich rampa jest tutaj. Właśnie widziałem, że wylatywali.
Aha.
A jeszcze tam, tak? Jasne, że rozpisałem to swoje.
Dobra.
Mhm. Dobra, no powinniśmy to nawet wybronić chyba.
Mm, myślę, że jest spoko.
Dobra, lecą. Pięć tutaj widzę gig giblingów nadchodzi.
O Boże.
Ja muszę rdzenia szybko, szybko też ustawić.
Dobra, to... A tam z tyłu jest słoń, to nic groźnego. Gdzieś tu się muszą przepoczwarzać.
Ta obczaj, czy tam gdzieś nie ma. Gdzieś blisko. O, właśnie. O kurczę, to brat. U.
Dobra, no mogło być zajebiście, ale jest jak jest. No, wskakuj.
W sumie czemu ja ich tym rdzeniem matki tam nie gonię? What the hell? <laughs>
Masz odruchy sterka, nie? I tak dalej.
No, takie wiesz. Kurde, przecież mogę do nich strzelać, nie odda mi, nie? Przecież.
No, tu się dwa oddzieliły, no to am nom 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 nom.
Dobrze. No i nie wiem, czy im to z jednej bazy wyszło teraz. Tak jakby chcieli.
Czy oni to mają jedną bazę, czy nie?
Dwa zeloty to nie są moje.
Jeden?
Może zabić tą zelotę, co idzie. Tą tu.
Boże.
Dobra, ja zmasuję w takim razie voidów troszkę i możemy wyjść.
Czekaj, widzę tak.
<laughs> Hydry, dobra, są już hydry.
Kurde.
Mają jakieś plusy bez plusów. Weź, sprawdź, czy jakieś expa mają właśnie.
Czekaj, leć tutaj to gówno.
Mm.
Zaraz, zaraz będę miał podglądowego, to będę widział wszystko mniej więcej. Uparte, kurde, goście strasznie.
No. Dobra, ja sobie gold złotego expa tutaj zrobię. A tą stronkę, co ci pokazywałem, to ona jest właśnie taka, że jak grasz rundę i po tej rundzie ci pokazuje, że grasz na przykład jak Grandmaster i tak dalej.
Mhm.
Nie wiem, czy testowałeś to już. Strasznie fajne.
Odpaliłem to, wiedziałem, że staty wyglądają fajnie, ale nie wiedziałem na, na podstawie czego są te staty.
Właściwie też nie wiem do końca, ale takie są, wiesz, frykaśne.
Okej, jest podgląd, uwaga.
Co tam mają?
No, X pięć na stówę, królówki, takie, ten sra tym gównem.
Jest, ale...
Dobra, ten poszedł w hydrę i je tam masuje, a drugi... Ja będę latał, też mi to dobrze zrobi.
Też damy radę na hydry, dwóch latając?
A te hydry są słabe, tak mi się wydaje.
Dobra, to kurczę, kolos by się przydał tak w takim razie jakiś. Hmm.
A właśnie, to ja, ja będę spróbował dojść do szybkiego tego, wiesz, do szybkiego... Weź to tutaj ustrzel, to denerwuje tylko.
Wiem, wiem.
Patrz, co tam wyszło.
No zobaczy moje latające wojdy, no.
Myślę o G G Lordach, żeby to zrobić, to jest strasznie dobre.
O tak, no to, to fakt. Hmm. To, to masz rację.
Dobra, mam z szesnaście mutów. Lecę tam nudzić. Oni pewnie będą wbijać. No to będą mieć problemy.
Okej.
Lingi plus muty. Już robię, już idę do tych, idę, idę w kierunku tych G G Lordów.
O, uwaga! Tuż też są G G Lord, znaczy te.
No to niech se są. Tak.
Mutaski. Mutaski.
Ja mam ich więcej, tych moich.
Dobra, mów kiedy byś atakował, żebyśmy to razem jakoś...
Us.
Dobra, to ja też atakuję.
O.
Kurczę.
A, takie buty.
O kurde. Dobra, to nie jednak.
Ja idę harasować w takim razie.
Dobra, to to idź, idź.
Kurde, tak. Wbiją ci tu w domek, w X pięć.
No, to chyba tak, w tego golda tam się obawiam, że może być po nim.
Ach, kurde.
Uważaj, bo wrac, coś, coś się tam wraca. Strasznie dużo ma tych... Zabijam mu to troszkę.
Ej, jest do dupy. To już widzę, że zrąbałem niestety. Straciłem.
O kurczę. Zakopanych tu ma troszkę tych banelingów, także uważaj.
A, giblingi są.
O kurde.
No ten poszedł w hydry. To jest jakiś build taki widzę.
No. <laughs> To, to faktycznie nas pojechali.
Dobra, to nie ma co. No tam tak przegapiłem, to ja wyłażę.
No.
No, można by się bawić, wiadomo, ale to widać, że to są jacyś, jacyś cwaniacy.
Hmm.
Kurde. Mm. Kamrat.